Mam na imię Michał i ta historia wydarzyła się, gdy byłem jeszcze studentem w lokalnym kollegu. Były to czasy, kiedy internet dopiero raczkował, a ludzie zaczynali dopiero odkrywać jego prawdziwy potencjał. Mieszkałem wtedy z moją dziewczyną, Lucyną, postanowiliśmy wynająć wspólnie mieszkanie, żeby oszczędzić trochę na czynszu i zbliżyć się do siebie. Lucyna była otwartą osobą. Pewnego wieczoru powiedziała, że zaprosiła swoją koleżankę z zajęć na wieczór z planszówkami. Brzmiało świetnie. Ja też zaprosiłem kilku znajomych i zrobiliśmy mini imprezę. Wśród zaproszonych była Sara i tu spotkało mnie zaskoczenie, bo okazało się, że znam ją jeszcze z liceum. Nie byliśmy bliskimi znajomymi, ale lubiliśmy się i dobrze nam się rozmawiało. Po tamtym wieczorze Sara zaczęła pojawiać się u nas częściej, kolacje, gry, filmy. Atmosfera była naprawdę przyjemna, do momentu, kiedy Sara przyprowadziła swojego chłopaka, Jay'a. Od pierwszej chwili było widać, że coś z nim jest nie tak. Milczący, zamknięty w sobie, z chłodnym spojrzeniem, które przeszywało jak lód. Nie angażował się w rozmowy, nie śmiał się z żartów, nie uczestniczył w niczym. Siedział tylko i patrzył, jakbyśmy wszyscy byli dla niego niewidzialni. Zapraszaliśmy go jeszcze dwa czy trzy razy, z uprzejmości wobec Sary, ale czuć było, że nie pasuje. Sam też w końcu przestał przychodzić. Nikt za nim nie tęsknił. Minęły dwa miesiące. Pewnego wieczoru Sara zadzwoniła do Lucyny, zapłakana i roztrzęsiona. Chciała natychmiast przyjść. Zgodziliśmy się bez chwili zawahania. To, co usłyszeliśmy, wywołało u mnie gniew, którego dawno nie czułem. Sara powiedziała, że Jay zrobił jej awanturę o to, że zbyt często przebywa u nas. Zarzucił jej zdradę. Nie wiadomo, czy z Lucyną, czy ze mną, w jego głowie najwyraźniej było wszystko możliwe. Słowa, jakich użył wobec niej, były pełne nienawiści i pogardy. Gdy próbowała przejść obok niego, by wyjść z mieszkania, odepchnął ją. Upadła na stolik kawowy i nabiła sobie gigantycznego siniaka na plecach i pośladku. Sara zarzekała się, że to pierwszy raz. Że to musiał być przypadek. Że nigdy wcześniej jej nie uderzył. Ale ja już wtedy wiedziałem, że tej nocy coś we mnie pękło. Zawsze uważałem się za spokojnego faceta. Nigdy nie szukałem konfliktów. Ale wtedy, widząc jak bardzo Sara jest zdruzgotana, zrozumiałem jedno, nie będę stał bezczynnie. Nie chciałem używać pięści. Ale miałem coś, co Jay nie miał, dostęp.
Pracowałem wtedy jako asystent administracyjny na uczelni. Miałem dostęp do danych studentów, ich opłat, grafików zajęć i do systemu zapisów. A termin ostatnich zmian w grafiku zbliżał się nieubłaganie. I wtedy wpadłem na pomysł. Plan, który nie wymagał ani jednego krzyku, ani jednego ciosu. Plan, który uderzy tam, gdzie Jay poczuje to najmocniej. W jego status studenta. W kolejnych dniach udawałem, że wszystko jest po staremu. Sara nadal czasem wpadała do nas już bez śladu Jaya i próbowała się pozbierać. Lucyna wspierała ją, jak tylko mogła. Ja zaś milczałem. Nie chciałem, żeby Sara czuła się winna. To nie była jej wina. To jego. Jednocześnie w pracy czekałem na właściwy moment. Na uczelni obowiązywał jasny termin, ostatni dzień, w którym można było dokonać zmian w zapisach na zajęcia, wycofać się z kursów bez konsekwencji lub dodać nowe. Po tym terminie wszystkie zmiany wymagały specjalnego zatwierdzenia i zazwyczaj wiązały się z dodatkowymi kosztami. Jay, jak się okazało, był studentem zagranicznym. A to oznaczało jedno, musiał utrzymywać minimalną liczbę punktów E C T S, by móc legalnie przebywać w kraju. Jeśli coś by się zmieniło w jego statusie, mógł mieć poważne problemy. Pewnego ranka, tuż przed zamknięciem zapisów, sprawdziłem jego dane. Zajęło mi to dosłownie kilka minut. Wszedłem do systemu, wpisałem jego numer studencki, potwierdziłem tożsamość i miałem przed sobą pełny plan zajęć. Widziałem wszystko: przedmioty, opłaty, nazwiska wykładowców, terminy. I wtedy zacząłem działać. Najpierw wypisałem go ze wszystkich kursów, jeden po drugim. System w tamtych czasach był prosty i niedoskonały. Nie wymagał hasła ani drugiego potwierdzenia, gdy operację wykonywał pracownik administracyjny. Wszystko działo się w tle. Cicho. Niewidzialnie. Następnie wszedłem w listę przedmiotów dodatkowych, takich, które miały obowiązkowe opłaty za materiały, laboratoria, sprzęt. Dodałem do jego konta kilka takich kursów, wiedząc, że nawet jeśli nie będzie na nie uczęszczał, system naliczy opłaty. Wiedziałem, że jeśli Jay będzie chciał wrócić do systemu, będzie musiał najpierw uregulować saldo. A te zajęcia nie były tanie. Czułem się, jakbym właśnie pociągnął za spust. Bez broni, bez przemocy, ale z pełną precyzją. Następnego dnia byłem w pracy wcześniej niż zwykle.
Siedziałem w biurze z kubkiem kawy, słuchając rozmów studentów w poczekalni. Ktoś krzyczał na temat błędu w systemie. Ktoś inny nie mógł się zapisać na wykład. Ale żaden z nich nie brzmiał jak Jay. I wtedy poczułem coś dziwnego. Satysfakcję. Nie złośliwą, nie dziką. Cichą, uspokajającą. Zrobiłem coś dla kogoś, kto nie mógł sam się obronić. A jednocześnie odebrałem coś komuś, kto nie powinien był nigdy dostać drugiej szansy. Wiedziałem, że prawdziwe konsekwencje dopiero nadejdą. A ja byłem gotów obserwować wszystko z dystansu. Minął weekend. We wtorek, kiedy Sara wróciła z zajęć, usiedliśmy razem przy kuchennym stole. Lucyna gotowała makaron, a ja zauważyłem, że Sara ma inny wyraz twarzy. Trochę zdezorientowana, ale lekko uśmiechnięta. Jakby coś poszło po jej myśli. Coś się stało? Zapytałem mimochodem. Spojrzała na mnie i odparła. Było dziś dziwnie. Miałam zajęcia z literatury. Jay też tam chodził, ale dziś go nie było. Udawałem, że mnie to zaskakuje. Skinąłem głową. Może się przeniósł? Może, odparła, ale po chwili dodała, ale ktoś nowy przyszedł na jego miejsce. I nie było gdzie usiąść. Prowadzący zrobił listę obecności i... Jay nie był na niej. Pokłócił się z wykładowcą, ale nic nie wskórał. Nie mogłem ukryć uśmiechu. Wiedziałem, że to dopiero początek. Jeśli nie był zapisany na zajęcia, to znaczy, że nie miał wymaganych godzin. Jeśli nie miał godzin, to mógł stracić status studenta. Wewnętrznie kipiałem z satysfakcji. Ale na zewnątrz pozostałem spokojny. Sara ciągnęła. Później dostałam S M S A od jego znajomego. Podobno miał niezłą awanturę w dziekanacie. Krzyczał, że to błąd systemu, że on był zapisany, że coś mu zniknęło. Ale nikt mu nie uwierzył. Trzeba mieć potwierdzenia, dowody. On nic nie miał. A ja miałem wszystko, czas, miejsce, dostęp. Z perspektywy obserwatora wyglądało to jak błąd. Jak przypadek. Ale to był mój plan. Działanie chirurgiczne. Co więcej, Sara zaczęła wracać do normalności. Przestała mówić o Jayu. Częściej się śmiała. Więcej żartowała. Lucyna od razu to zauważyła i powiedziała, że dobrze jej to zrobiło.
Nie powiedziałem im prawdy. Nigdy nie planowałem. Zemsta działała tylko wtedy, gdy pozostawała anonimowa. A Jay? Z czasem zniknął z uczelni całkowicie. Sprawdziłem jego profil raz jeszcze po tygodniu. Zero zajęć. Zero statusu. Tylko saldo z opłatami za kursy specjalistyczne. Wiedziałem, że jeśli nie zapłaci, nic nie załatwi. Żadnych zaświadczeń, żadnych wniosków o powrót. Uczelnia była bezlitosna w kwestii biurokracji. Wieczorami, gdy zamykałem oczy, nie miałem wyrzutów sumienia. Bo czasem sprawiedliwość nie przychodzi w postaci wyroku. Czasem to kilka kliknięć. I jedno nazwisko mniej na liście obecności. Mijały tygodnie. Sara przestała wspominać o Jayu. Zamiast tego zaczęła się więcej uśmiechać, wychodziła częściej z domu, a nasze wieczory z grami planszowymi i filmami znów nabrały kolorów. Czułem, że wracamy do tego, co było na początku, bez napięcia, bez dziwnych spojrzeń, bez obecności kogoś, kto tylko psuł atmosferę. Lucyna też wydawała się spokojniejsza. Wiedziała, że coś się zmieniło, choć nie miała pojęcia, że to ja byłem przyczyną tej zmiany. Nigdy nie powiedziałem jej prawdy i dobrze. Im mniej wiedziała, tym bezpieczniej dla wszystkich. Jednak mimo spokoju, który wrócił do naszego mieszkania, we mnie coś buzowało. Miałem potrzebę sprawdzenia, czy Jay naprawdę zniknął. Pewnego dnia, po pracy w dziale administracji, kiedy zostałem dłużej sam przy komputerze, wpisałem jego dane w systemie. Brak zajęć. Brak statusu aktywnego studenta. Saldo z opłatami nadal widoczne. Nie miał już żadnego wpływu. Jeśli był studentem zagranicznym, a tak słyszałem, jego wiza prawdopodobnie była uzależniona od liczby zaliczanych godzin. Jeśli nie miał zajęć, mógł mieć problem. Duży problem. I wtedy dopadła mnie chwila zawahania. Czy to nie było zbyt wiele? Ale szybko odpędziłem tę myśl. Przypomniałem sobie łzy Sary, siniaka na jej plecach, strach, z jakim mówiła o spotkaniu z nim. Nie, to nie było za wiele. To była forma sprawiedliwości, którą system często zawodzi. A ja miałem narzędzia, by zrobić coś, czego prawo i uczelnia nie były w stanie odsunąć oprawcę bez rozgłosu. Co ciekawe, o Jayu zaczęło się plotkować na kampusie. Ktoś mówił, że miał niewyjaśnione problemy z zapisami.
Inny wspomniał, że widział go w dziekanacie, jak awanturował się z sekretarką. Podobno miał grozić, że pociągnie ich do odpowiedzialności. Ale nic z tego nie wynikło. Zniknął tak szybko, jak się pojawił. W międzyczasie Sara zaczęła mówić o przeniesieniu się do innego mieszkania. Nie bała się już, ale chciała zacząć od nowa. Pomogliśmy jej z Lucyną znaleźć coś niedaleko, w spokojnej okolicy. Po przeprowadzce zaprosiła nas na kolację, pierwszy raz, kiedy to ona gotowała dla nas. Było miło, swobodnie. I wiedziałem, że historia Jaya naprawdę się skończyła. Wychodząc od niej tamtego wieczoru, spojrzałem w niebo. Czułem, że zrobiłem coś dobrego. Cicho. Skutecznie. Bez przemocy. Minęły miesiące. Życie wróciło do normy, a wspomnienia o Jayu powoli zanikały, przynajmniej dla wszystkich poza mną. Nie dlatego, że czułem wyrzuty sumienia. Wręcz przeciwnie, czułem coś, czego nie potrafiłem nazwać. Coś pomiędzy dumą a chłodną satysfakcją. Z jednej strony wiedziałem, że zrobiłem coś, co dla wielu byłoby nieetyczne. Z drugiej nie skrzywdziłem nikogo fizycznie. Nie szantażowałem. Nie groziłem. Po prostu odwróciłem bieg wydarzeń. Dałem mu posmakować bezsilności. Tego samego uczucia, które zafundował Sarze, kiedy pchnął ją na stół i oskarżał o coś, czego nie zrobiła. Czasami spotykałem Sarę na kampusie. Zawsze się uśmiechała, czasem rzuciła coś żartobliwego. Nigdy nie poruszyliśmy tematu Jaya. Wiedziałem, że to rozdział zamknięty. Dla niej trauma, którą zostawiła za sobą. Dla mnie historia, która mnie czegoś nauczyła. Lucyna i ja też przeszliśmy swoje wzloty i upadki. Po roku rozstaliśmy się zupełnie pokojowo. Po prostu nasze drogi się rozeszły. Ale do dziś, gdy pomyślę o niej, czuję wdzięczność. Gdyby nie ona, nigdy nie poznałbym Sary, nie usłyszał tej historii i nie dostał okazji, by zrobić coś większego. Nie wiem, co stało się z Jayem. Może wrócił do swojego kraju. Może próbował zapisać się do innej szkoły. Może nawet się zmienił. Ale wiem jedno, od tamtego dnia, gdy nie znalazł swojego nazwiska na liście obecności, musiał poczuć coś, czego nie da się łatwo zapomnieć. I jeśli chodzi o mnie? Wciąż pracuję z danymi. Wciąż mam dostęp do systemów. Ale nigdy już nie wykorzystałem tej wiedzy do podobnych działań.
To była jednorazowa akcja. Zemsta, która nie smakowała jak w filmach, była cicha, techniczna i logiczna. Ale może właśnie taka zemsta działa najlepiej. Bo czasami sprawiedliwość nie przychodzi z głośnym krzykiem. Czasem przychodzi z loginem i hasłem.